Jestem w miejscowości Zachełmie. Parking przykościelny. Zobaczcie, ile tu jest liści. Już trochę jest z grubsza posprzątane po nocnej nawałnicy. Tak wygląda parking przykościelny. Po lewej stronie mam ten parking. Cała droga zasypana tutaj liściami. Ale tu jest taka ciekawostka, że jest ogrodzone przy kościele. Zaraz zobaczę, co tutaj zrobiła wichura i ta nawałnica. Parking przy kościele, ten co na górce tu jest wygrodzony taśmami. Połamane gałęzie, jak widać. Jestem cały czas na terenie parafii w Zachełmiu. Zobaczcie, jakie potężne drzewa potrafiło powywracać. I tam z drugiej strony również. Dalszy ciąg strat po nocnej nawałnicy. Góra Sosnowica, 403 metry nad poziomem morza. Droga na Zagnańsk, Kielce. Proszę bardzo, co wiatr potrafił zrobić. Pomnik chyba nie jest uszkodzony.
Się przedstawiają sprawnie.